Zaciska się pętla wokół Macierewicza. Zaskakujące informacje o jednym z jego rosyjskich informatorów. Sprawę dwóch Rosjan, z usług których korzystał Antoni Macierewicz przy rzekomym ustalaniu przyczyn katastrofy smoleńskiej, bada Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Obaj rozpłynęli się w powietrzu. O jednym nie wiadomo nawet, jak się nazywał. Drugi pieszo przeszedł granicę z obwodem królewieckim i ślad po nim zaginął. Wiele wskazuje na to, że Macierewicz korzystał z usług rosyjskich szpiegów. Jak pisze Rzeczpospolita, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego bada, kim byli dwaj Rosjanie, którzy pomagali Antoniemu Macierewiczowi rozwikłać, albo zawikłać, sprawę wyjaśnienia przyczyn katastrofy smoleńskiej. Jeden podawał się za repatrianta ze wschodu, który osiadł w Wielkiej Brytanii. Drugi pojawił się znikąd, obaj zniknęli. Wiele wskazuje na to, że Macierewicz, świadomie bądź nie, ale z pominięciem wszelkich zasad bezpieczeństwa, korzystał z usług rosyjskich szpiegów. Repatriant nie miałby na imię Andrzej. Jak pisze Rzeczpospolita, pierwszy z Rosjan był prawdziwym człowiekiem cienia. Nie wiadomo nawet, jak się nazywał. Przedstawiał się jako Roman Rostkiewicz, ale jak ustaliła później służba kontrwywiadu wojskowego naprawdę, choć i to oczywiście trzeba traktować z dużą dozą niepewności, nazywał się Andrzej Bołbelski. Ale to jako Roman Rostkiewicz nawiązał kontakt z jednym z członków podkomisji Macierewicza, a następnie od 2016 roku do 2019 roku spotykał się w Londynie z politykiem PiS. Rostkiewicz podawał się za repatrianta ze wschodu, pomagał ponoć Macierewiczowi w kontaktach z brytyjskimi naukowcami. Miał być związany ze Stowarzyszeniem Rodzin Katyńskich. Stowarzyszenie pytane przez dziennikarzy RZ o Bołbelskiego stwierdziło, że człowieka nie zna. A w dokumentach katyńskich jest jeden major Bołbelski, ale miał syna Romana i córkę Krystynę. Izabella Sariusz-Skąpska, prezes Federacji Rodzin Katyńskich, dodała, że żaden polski major nie dałby synowi na imię Andrzej. ABW bada obecnie sprawę Bołbelskiego. Bada też drugiego współpracownika Macierewicza, czyli Aleksandra Głazkowa. Rosjanin na piechotę poszedł do ojczyzny.
Jak mówił dziennikarzom wiceminister obrony narodowej Cezary Tomczyk, Głazkow w grudniu 2020 roku przyleciał do Warszawy ze Stambułu, wysłał e-mail do podkomisji i wyraził chęć spotkania z Antonim Macierewiczem. Spotkał się z nim już dzień później, w biurze poselskim Macierewicza. Dlaczego nie w siedzibie podkomisji? Bo, jak mówi Tomczyk, tam nie wpuściłyby go służby. Głazkow dał Macierewiczowi pendrive z jakimiś informacjami. Kilka dni później Rosjanin opuścił nasz kraj przez piesze przejście graniczne z obwodem królewieckim. Analiza materiałów zgromadzonych na pendrive wskazywała na ich bardzo niską wiarygodność, podsumował Tomczyk. A Głazkowa szuka ABW. Mogłaby go znaleźć wcześniej, ale Macierewicz powiadomił SKW o spotkaniu dopiero 5 dni później. O tych ustaleniach MON i słowach Macierewicza rozmawialiśmy z Maciejem Laskiem, byłym przewodniczący Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych. Ekspert przypomniał, że w pierwotnym składzie podkomisji jednym z ekspertów był były doradca prezydenta Putina Andrzej Iłłarionow. Tego się Antoni Macierewicz nie wstydził i nie wypierał. Jednym z ekspertów był też Moreno Ocampo, któremu bliżej było do Rosji niż gdziekolwiek indziej, wymieniał, dodając, że tych zaskakujących powiązań i spotkań było znacznie więcej.